Zadanie 12. Matura rozszerzona 2023. Funkcja f jest określona takim ładnym wzorem dla każdej liczby dodatniej x. W części pierwszej musimy wykazać, że to wyrażenie można równoważnie przekształcić do postaci x do czwartej plus x do drugiej odjąć 6x. 81 można inaczej przedstawić jako 3 do czwartej. W tym wyrażeniu 2 razy log 2 z pierwiastka z 27 razy log 3 z 2. Wykorzystamy własność logarytmów. Jeśli mnożymy logarytm przez coś, możemy to coś przedstawić jako wykładnik potęgi liczby logarytmowanej. O, w taki sposób. Korzystamy teraz z prawa działań na potęgach, czyli 3 do potęgi czwartej razy log 3 z x możemy przedstawić jako 3 do potęgi 4 razy log 3 z x. A stąd możemy już łatwo przejść do kwestii omówionej przed chwilą i uzyskujemy 3 do potęgi log 3 z x do czwartej. Korzystamy z kolejnej własności działań na logarytmach. Jako że logarytm o podstawie z 2 z pierwiastka z 27 mówi nam, do której potęgi musimy uzyskać dwójkę, żeby uzyskać pierwiastek z 27, to jeśli jest to wykładnik potęgi o podstawie 2, wyrażenie 2 do potęgi log 2 z pierwiastka z 27 finalnie daje nam po prostu pierwiastek z 27. Przy 3 do potęgi log 3 z x do czwartej powtarza się ta sama sytuacja, co była omawiana przed chwilą. Mamy tę samą podstawę potęgowania, co podstawa logarytmu, który jest jednocześnie wykładnikiem potęgi. Daje nam to więc x do czwartej. 3 do potęgi trzeciej daje nam 27, 27 do potęgi 1 druga daje nam pierwiastek z 27, log 3 z pierwiastka z 27 daje nam 3 drugie. Kiedy sobie poskracamy 3 drugie z dwójką, uzyskujemy 3 razy 1. W związku z tym w liczniku ułamka mamy trójkę, w mianowniku też mamy trójkę. Uzyskujemy z tego 1. A 1 razy x kwadrat to x kwadrat.
Tym samym zadanie 12, część pierwsza zostało ukończone. Część druga. Oblicz najmniejszą wartość funkcji określonej dla każdej liczby dodatniej x. Zapisz obliczenia. I mamy taką wskazówkę, że możemy sobie już przyjąć tę przekształconą postać wyrażenia do x do czwartej plus x do drugiej odjąć 6x. Mamy tu do czynienia z optymalizacją, dlatego najpierw obliczmy pochodną. Pochodna z x do czwartej to 4x do trzeciej, pochodna z x do drugiej to 2x i pochodna z 6x to 6. Przyrównujemy to do zera. A jako że jest to przyrównane do zera, możemy to tutaj przekształcić sobie do postaci 2x do trzeciej, dodać x, odjąć 3, równa się 0. Oczywiście to tylko dla wartości 0 możemy tak zrobić. Korzystamy teraz z twierdzenia o pierwiastkach wymiernych wielomianu. Możemy po kolei współczynnik przy najmniejszej potędze. Weźmiemy sobie współczynnik przy najwyższej potędze. Przyjmiemy Q jako dzielniki tego współczynnika. Rozpatrujemy liczby postaci P przez Q, zarówno dodatnie, jak i ujemne. Sprawdźmy teraz którąś z tych liczb jako potencjalne miejsce zerowe. Najbardziej przystępną wydaje się liczba 1, więc zobaczmy, czy nam to coś da. W związku z tym jednym z miejsc zerowych będzie x równy 1. Szukamy teraz kolejnych miejsc zerowych. To, co teraz zapisałem, oznacza, że wyrażenie 2x do trzeciej plus x odjąć 3 można inaczej przedstawić jako x odjąć 1 razy jakiś wielomian. X odjąć 1 z tego względu, że jednym z naszych miejsc zerowych będzie właśnie 1. Szukamy teraz wielomianu, który będzie wynikiem dzielenia 2x do trzeciej plus x odjąć 3 przez x odjąć 1. W górnych rubrykach tabeli wpisujemy kolejne współczynniki wielomianu, który będziemy zaraz dzielić. Na dole, po lewej wpisujemy miejsce zerowe tego dwumianu, przez który będziemy dzielić.
A w tym miejscu przepisujemy współczynnik z najwyższej potęgi. Dwójkę mnożymy przez 1, dodajemy 0, otrzymujemy 2. Uzyskaną dwójkę mnożymy przez 1, dodajemy 1 i uzyskujemy 3. Uzyskaną trójkę mnożymy przez 1 i dodajemy minus 3, w rezultacie uzyskujemy 0. Są to 2, 2, 3 i 0. W od x równa się 2x kwadrat plus 2x plus 3. Znajdujemy teraz miejsca zerowe tego wielomianu. Delta jest ujemna, więc wielomian ten nie ma miejsc zerowych. Współczynnik przy najwyższej potędze jest dodatni, czyli ramiona tej paraboli będą skierowane w górę, czyli będzie to wielomian, który wszędzie będzie tylko dodatni. Szkicując więc wykres przebiegu tej funkcji pochodnej. Miejscem zerowym będzie 1. Miejsce zerowe jest miejscem jednokrotnym. Tu przypominam jeszcze o dziedzinie. Interpretacja tego jest taka, że w tym przedziale otwartym 0, 1 funkcja pierwotna będzie malejąca, a w tym przedziale dla liczb większych od jedynki będzie rosnąca. Ponieważ funkcja najpierw maleje, potem rośnie, dla jedynki pochodna wynosi po prostu 0, to dla argumentu 1 funkcja ma swoje minimum. Naszym ostatnim zadaniem jest tutaj obliczyć wartość tej funkcji dla minimum. Na końcu tego zadania musimy jeszcze obliczyć najmniejszą wartość funkcji. Do danego nam już wzoru musimy podstawić jedynkę. To jest nasze rozwiązanie. Najmniejsza wartość funkcji wynosi minus 4.